Aktualnie są przygotowywane fundamenty pod budowę przedszkola ze żłobkiem w Szczucinie. Prace przebiegają zgodnie z harmonogramem, który został naznaczony przez nas jako inwestorów. Jak pogoda będzie sprzyjać, z całą pewnością harmonogram zostanie dotrzymany. Planowane oddanie budynku jest to koniec sierpnia 2024 roku. Koszt inwestycji prawie 19 milionów, 13 milionów z Polskiego Ładu, resztę to są fundusze gminne, w tym również i pożyczka marowska. Te pieniądze powstanie budynek o powierzchni 2,5 tysiąca metrów kwadratowych, budynek parterowy, w którym znajdzie się 8 oddziałów przedszkola, 2 żłobka oraz zaplecze gastronomiczne dla tego obiektu.